Witam Was serdecznie na pierwszym dniu wyzwania Jak usunąć bariery w rekrutacji i rozwinąć biznes. I dzisiaj będę Was tutaj próbowała przekonać do tego, że bardzo ważne jest, żebyśmy się skupili na rekrutacji i rozwijali w tej kategorii. I mam w tej kwestii bardzo dużo doświadczenie, bo mój biznes się opierał tak naprawdę w większości na rekrutacji i szkoleniu pracowników i wiem, że bardzo dużo błędów popełniłam w tej kwestii, także bardzo serdecznie, chętnie Was dzisiaj tutaj, znaczy z Wami się dzisiaj tutaj tą wiedzą podzielę. Opowiem Wam też o mojej historii, bo ta historia była też taka, bym powiedziała, podobna do Waszych historii, gdzie miałam bardzo dużo zastrzeżeń, jeśli chodzi o rekrutację. Nie potrafiłam tej rekrutacji robić, ale żebym ja mogła spełnić swoje marzenie, czyli zbudować duży biznes i potem go z sukcesem sprzedać, ja musiałam zbudować duży team i ja to wiem. Ale nie wiedziałam na początku, teraz już to wiem, że gdybym wcześniej zaczęła się za to zabierać, to było mi prościej. I na koniec przygotowałam dla Was ćwiczenie, żeby z Wami sobie przedyskutować, dlaczego uważacie, że nie ma dobrych ludzi, bo pewne twierdzenia, które my mamy w głowie, czy tam wyobrażenia o rekrutacji, wynikają z naszych doświadczeń. I teraz trzeba było przeanalizować, na którym etapie procesu rekrutacji mieliście te złe doświadczenia i z czego to wynikało. Więc to ćwiczenie będzie analizowało Waszą konkretną sytuację i będę chciała, żebyście to ćwiczenie sobie, słuchajcie, zrobili w domu, żebyście sobie przeanalizowali dzisiaj. Kochani, dzisiaj, jeżeli myślicie poważnie o budowaniu biznesu i o tym, żeby zarabiać rzeczywiście pieniądze, to nie ma odkładania na jutro, tak? Bo właśnie z tych ankiet mi bardzo fajne wnioski wyszły, dlatego zaraz sobie to przerobimy. Pierwszą rzecz, którą chciałam tutaj z Wami omówić, to są Wasze wyzwania, wyniki z ankiety. Tak naprawdę w ankiecie zapytałam Was o kilka kluczowych rzeczy, zaraz sobie tutaj... I żeście mi odpowiedzieli, zobaczcie, jakie mam tu odpowiedzi. Jest kilkadziesiąt, chyba około 40 ankiet zrobiłam, pewnie tych najbardziej zdeterminowanych, którym zależało, no ale ja nie oceniam, ja tylko stwierdzam fakty. Miałam 40 ankiet, prosiłam Was o wypełnienie. Nawet taka ankieta, słuchajcie, jak wypełniacie, zawsze Was czegoś uczy, także jak ktoś Was prosi o wypełnienie ankiety, nie ma ona 100 stron, to tutaj mówię, że kochani, ciśnijcie. 51 to jest świadomy przedsiębiorca, który mówi, chcę nauczyć się rekrutacji, 27 nie wiem, nie mam czasu, ok? Czyli to jest w ogóle one way ticket dla mnie. Jak nie masz czasu, to nigdy go nie będziesz miała, dlatego że jeżeli nie wyrekrutujesz tego pracownika, to właśnie go nie będziesz miała tego czasu, bo nie będziesz mogła delegować, czy mógł delegować. Także słuchajcie, wiem, co mówię i to jest mega ważne, żebyście to zrozumieli dzisiaj. Takie jest moje marzenie dzisiaj, żebyście przekonali się do tego, że trzeba się tego nauczyć. I zastanawiam się, i 21% powiedziało z Was, że zastanawia się nad rekrutacją, ale nie jest przekonana, że wpłynie na rozwój biznesu. I teraz tak, Powiem Wam tak, trzeba się nad tym pochylić, tak? Bo oczywiście ci, co są przekonani, no to nie będziemy ich przekonywać, natomiast ci, którzy twierdzą, że nie wiedzą, czy wpłynie to na ich rozwój biznesu, to ja Wam będę mogła dać narzędzia, które pozwolą Wam określić, czy rzeczywiście w jakiej perspektywie czasu, ile Ci ten pracownik będzie kosztował, a jeżeli go wyrekrutujesz, to ile będziesz mógł wygenerować obrotu, bo zrobiłam taką specjalną taką analizę, ale to nie dzisiaj. I nie jestem przekonana, tutaj trzeci punkt, to nie jestem przekonana, że wpłynie to na rozwój mojego biznesu. I teraz tak, jeżeli macie biznes, który nie chcecie skalować, bo to nie jest dla wszystkich, słuchajcie, to ja tutaj nie cisnę i nie mówię, słuchajcie, rekrutujcie pracownika, ale jeżeli myślicie poważnie o biznesie i chcecie, żeby to był duży biznes i chcecie rzeczywiście zrobić coś, no chcecie mieć więcej czasu, bo ja mówię po sobie, to nie wyjdziecie, słuchajcie, to się nie da prowadzić biznesu bez rekrutacji pracownika. Musicie zbudować team. Jakie macie wyzwania w tej rekrutacji, że żeście porzucili próby rekrutacji pracownika, tak? I kandydaci są roszczeniowi, jest najwięcej tutaj odpowiedzi, kandydaci żądają zbyt wysokiego wynagrodzenia, kandydaci, nowi pracownicy co pół roku porzucają pracę i na trzeci punkt taki największa ilość odpowiedzi, nie przychodzą na umówione spotkanie. I to jest chyba charakterystyka małych, takich i średnich przedsiębiorstw, gdzie ci ludzie są niewykwalifikowani, rzeczywiście nie przychodzą na te spotkania i ja sobie z tym poradziłam, bo ja miałam dokładnie to samo, więc jak czytałam te odpowiedzi, to mówię, Jezus, Iza, ty tam byłaś. Ty to przerabiałaś i zawsze dla mnie w głowie mi się nie mieściło, że można nie przyjść na rozmowę, gdzie się człowiek umówił. I ja wiem, jak zrobić, żeby uszczelnić ten proces rekrutacji, żeby ten pracownik przychodził ci na spotkanie, albo żebyś wiedział, czy wiedziała, przyjdzie, nie przyjdzie, żebyś po prostu nie układała sobie całego dnia, czy układał całego dnia, nie wiedząc, czy to się odbędzie, bo to mnie najbardziej irytowało, tak? I teraz tak, zapytałam Was również, czy warto się nauczyć rekrutować pracownika i tutaj mam bardzo dużo takich odpowiedzi. Co ciekawe, wy jesteście bardzo świadomi tego, że rekrutacja jest bardzo potrzebna, natomiast mówicie, że nie macie czasu. I teraz tak, jeżeli sobie nie ułożycie w biznesie priorytetów, tak jak Wam mówiłam wiele razy, czyli nie wszystko, co możesz, musisz robić, powinnaś zrobić, natomiast są pewne rzeczy, które trzeba zrobić, bo jeżeli wyrekrutujecie dobrze tego pracownika i wydelegujecie swoje zadania różne, no to będziecie tego czasu mieć więcej. Ale jeżeli teraz nie masz czasu, żeby wyrekrutować pracownika, żeby się tym zająć, ale skutecznie, bo ja mówię o skutecznej rekrutacji, żeby zobaczyć, co nie działa, żeby uszczelnić ten proces rekrutacji, żeby dotrzeć do tych właśnie wartościowych pracowników, żeby potem się na etapie wprowadzania przyjrzeć, czy on rzeczywiście jest zmotywowany na tyle, żeby inwestować w niego, no to to jest droga donikąd. To naprawdę Nigdy nie będziecie mieli dużo czasu i robienie własnego biznesu, gdzie się pracuje przez, nie wiem, 12 godzin dziennie po 15 lat, to ja Wam coś powiem, ja już to przerabiałam. Ja to przerabiałam, ja już tam byłam. Ja wiem, co to znaczy. I czasami, jak nie spotkacie na swojej drodze kogoś, kto Wam powie hello, wake up, baby, bo nie tędy droga, bo trzeba jednak rekrutować, bo ja dokładnie to samo przechodziłam. Ja zarządzałam już dużym biznesem, mając tam, nie, zarządzałam średnim biznesem, będąc sama. I już po prostu miałam pokokardę. Myślałam, że się po prostu zabiję na zakręcie i nie miałam po prostu czasu na nic. I mnie to frustrowało. I co z tego, że miałam w miarę okej pieniądze, tak? I mówię, nie mam siły. Pamiętam na przykład, pytałam się, czy warto nauczyć się rekrutować, a ktoś mi odpowiedział, że super, bo do pracy są też potrzebne inne kompetencje. Jedno to delegowanie, a druga rzecz, że wy wszystkiego sami nie potraficie najlepiej zrobić. Ja to bardzo dobrze wiem, jak ja sama prowadziłam biznes. Są ludzie, którzy mają lepsze kompetencje, a poza tym, uwaga, wy jako przedsiębiorcy powinniście się zajmować corem biznesu, czyli generowaniem zysku, generowaniem większego przychodu, a niech inne rzeczy takie powtarzalne, proste, ja nie mówię, że takie silly, ale takie, słuchajcie, które można delegować, oddawajcie ludziom albo rzeczy, na których się nie znacie, bo na przykład teraz marketing jest bardzo skomplikowany według mnie i trzeba naprawdę mieć szerokie kompetencje, żeby robić. I ja się często spotykam z przedsiębiorcami, którzy nie wiedzą, jak sobie poradzić z tym marketingiem, nie wiedzą, jak go dobrze robić. No i może to jest moment na to, żeby to oddać, tak? I teraz ja miałam dużo takich różnych też zastrzeżeń, jak wy macie, więc chętnie się tutaj z wami podzielę za chwileczkę. Oczywiście większość z Was wie o tym, że prawidłowa rekrutacja przynosi korzyści. Nie zrobicie dobrego biznesu. Naprawdę nie zrobicie dobrego biznesu, jeżeli ta rekrutacja nie będzie właściwie wykonana i nie będziecie szukali ludzi, bo to właściwie wykonana to jest jedno. Pierw świadomość, że ona jest mi potrzebna. Tak, ona jest Wam potrzebna na pewnym etapie rozwoju biznesu. I teraz jeżeli Wy sami nie widzicie tego, to ktoś taki może jak ja powinien do Was przyjść i powiedzieć hello, hello, Ty już nie masz siły na nic i teraz jest Ci potrzebny człowiek do pracy. I to jest ten moment, żeby zacząć się zastanawiać nad rekrutacją. Tak? Zmienia się podejście do pracownika, tak? To nie jest tak, że my sobie wrzucamy ogłoszenie i po prostu, które kopiujemy, by the way, z poprzedniej edycji, jak szukaliśmy konkretnego pracownika albo skopiowaliśmy od konkurencji, tak się już ogłoszenie pisze. I ja o tym robię też kurs o rekrutacji, bo ja ten kurs już dawno chciałam Wam pokazać, natomiast no, wyszło jak wyszło. W tym roku obiecałam sobie i obiecuję Wam, że ten kurs się pojawi i tam opowiem Wam dokładnie, jak to wyglądało, jak się pisze ogłoszenia rekrutacyjne. Słuchajcie, my naprawdę dostawaliśmy pochwały, jeśli chodzi o nasze ogłoszenia rekrutacyjne, to naprawdę była magia, byłam zachwycona i właśnie to mi pokazało, że ja robię coś innego. Ja idę trochę do przodu, bo przy małych organizacjach, no bo ja jestem małą, średnią firmą, tak mogę powiedzieć, nie jestem wielką korporacją. Wielkie korporacje za czym wdrożą pewne rzeczy, ja nie mówię o tych takich największych, najmądrzejszych, najbardziej, słuchajcie, takich może nie elastycznych, ale gdzie są zawsze pierwsi, to za czym to wszystko przemielą, za czym ta pani Krysia się domyśli, że to nie działa, że tamte narzędzia nie działają, to lata świetlne mijają. I teraz uwaga, my wskakujemy cali na biało, czyli my mali i średni przedsiębiorcy, którzy możemy elastycznie podejść również do projektu rekrutacja, tak jak się teraz elastycznie podchodzimy do marketingu, nie wiem, do różnych marketingowych rzeczy, gdzie musimy to zmieniać, ponieważ rynek się zmienia i klient się zmienia, tak? Więc ja dokładnie to zrobiłam, wiedziałam, że mi ta rekrutacja nie idzie, a wiedziałam, że muszę tą rekrutację zrobić. Ja po prostu tak grzebałam, tak szukałam, tak kminiłam i tak wszystko układałam procesy, że wykminiłam super pomysł na to, żeby w kategorii, w której wszyscy mówią, że się nie da wyrekrutować pracownika, zbudować bardzo dużą organizację, jedną z największych w Europie. Także, kochani, ja mam sukcesy na tym polu, rekrutowałam też menadżerów, pracowników biura i wiem, że każdy etap rekrutacji powinien być dobrze dopracowany. To nie chodzi o to, żeby dać ładne ogłoszenie. Nie, bo to jest początek, tak? Znaczy początek to jest w ogóle profil pracownika. Ale o tym też będziemy za chwilę mówić. Czyli jeśli mówimy o trendy, to mówimy zmiana podejścia do rekrutacji. Tak? Jeżeli mówimy o trendach w rekrutacji, to jest ja się uczę, jestem świadomym przedsiębiorcą, jak wyrekrutować teraz pracowników, jak rekrutować teraz pracowników. Nie uczymy się tylko marketingu, uczymy się też rekrutacji, bo to jest nasz trochę obowiązek, jak mamy te firmy, bo sami ich nie będziemy prowadzili. Tak? Nie jest tak, że my sobie tutaj damy ogłoszenie, kto się zgłosi, popatrzymy, kto nam odpowiada. Tak? My musimy wiedzieć, kogo szukamy i my musimy znaleźć mega narzędzia, żeby go dobrze poznać, żeby potem nie było, że na przykład ja miałam taką sytuację, że dziewczyna mi powiedziała, słuchaj, no wiesz, ale ja za pół roku to jadę dookoła świata, nie? No i super, to jest to pokolenie Y, które jest otwarte, ja ich uwielbiam. I ja będę zawsze tutaj się ze wszystkimi spierała, że trzeba umieć rozmawiać z tymi młodymi ludźmi, ale wiecie, co zrobiłam w następnej rekrutacji? Po prostu zapytałam. Do każdej rekrutacji dołożyłam sobie jedno pytanie, czy pani ma zamiar, pan, nie wiem, zorganizować sobie podróż dookoła świata za pół roku na przykład, tak? I już wiem, już eliminuję takie zagrożenia, więc uczymy się i poznajemy, jakie są potrzeby naszych kandydatów. Pokolenie Y to jest cudowny temat właśnie, że my nie potrafimy się z nimi trochę komunikować. Ja o tym zrobiłam taki dosyć ciekawy live, ale myślę, że Wam jeszcze wspomnę w następnych dniach, żeby powiedzieć Wam, w jaki sposób ci ludzie postrzegają rzeczywistość, dlaczego my się z nimi nie rozumiemy, my X-y może, chyba że też jesteście Y-ami, wiecie, to tak różnie strasznie wygląda. Więc jeśli mówimy o tym, że są nowe trendy w rekrutacji, to jest też podejście, że jeżeli nie mam tego specjalisty, to zastanawiam się, czy mogę go szkolić i wyszkolić sobie takiego pracownika, czyli szukam kompetencji, a szkolę kogoś, kto będzie u mnie pracował. I teraz uwaga, wiecie, jak ja rozmawiam z przedsiębiorcami, to mówią, nie, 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 tego to się nie da, nie mam czasu. No to jak nie, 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 to jaką masz alternatywę, hello? No nie masz. To jak nie masz, to siadaj tu z powrotem i ucz się. I zaraz wykminimy, jak to zrobić, tak? Jak poukładać proces. Ja w dwóch swoich organizacjach, i Time for Wax, i Time for Nails teraz, my szkolimy. My szkolimy, bo my chcemy mieć jakość, bo my chcemy mieć osoby, które są wartościami związane z naszą organizacją, mają te same wartości i to przynosi efekty, tak? I oczywiście w różnych kategoriach to są różni specjaliści, więc ja nie mówię, że to jest takie proste, ale przecież nawet jak weźmiemy informatyków pod uwagę, to rozmawiałam z koleżanką, która mówi, że już szkolą nawet po medycynie ludzi, którzy nie idą na lekarzy, tylko szkolą się na informatyka, bo lepiej będą zarabiali. I są mądre, smartne firmy, które mówią, ok, to my ułożymy proces szkolenia, bo chcemy zarabiać, bo chcemy budować duże organizacje, tak? I słuchajcie, ci, którzy tworzą organizacje, ci, którzy kupują biznes, tak na przykład jak w funduszach się przyglądam teraz, to oni wiedzą, że bez teamu nie ma biznesu, że bez teamu to oni tego nie skalują, że bez teamu to nie będzie kapusty, no po prostu, najnormalniej w świecie, tak? Chciałabym wam opowiedzieć właśnie, trochę zaczęłam już mówić o tym, dlaczego rekrutacja w moim przypadku była tak istotna. To już mówiłam, że bez skalowania tego biznesu, bez ludzi ja bym tego biznesu nie wyskalowała. Ale też ważne jest, kochani, to, że tak samo jak wy, tak samo jak szereg przedsiębiorców, z którymi ja się spotykam, ja miałam bardzo dużo obaw i bardzo dużo wątpliwości, bo ja uważałam, że tak, wszystko zrobię sama lepiej, bo byłam po nieudanych próbach rekrutacji, więc stwierdziłam, nie, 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 mi nikt nie jest potrzebny, ja sobie wszystko sama zrobię lepiej. A druga rzecz, to nie byłam przekonana, czy się chcę dzielić pieniędzmi. O, powiedzmy sobie szczerze, że jeżeli miałam zysk Y, to pomyślałam sobie, okej, przecież ja muszę tak, załatwić biuro, zacząć rekrutować tych ludzi, przecież to są wymierne pieniądze, tak? Ale dzisiaj wiem, że gdyby ten mój mąż wtedy nie powiedział mi, słuchaj, ty musisz zacząć rekrutować ludzi, bo ty z tego biznesu dużego nie zrobisz, to ja bym do dzisiejszego dnia tkwiła sama na zapleczu salonu, bez pracowników, którzy mogliby ze mną rozwijać ten biznes. <clears throat> I miałam takich, nawet jak już potem jechałam już, bo ja bardzo szybko działam, więc jechałam do pracy, zadzwoniłam już do znajomego, on miał jakieś biuro dla mnie, więc ostatecznie to biuro wynajęłam. Tak się zaczęła przygoda z rozwijaniem teamu, ale po drodze miałam bardzo dużo obaw i wpadek z rekrutacją, tak? Ludzie byli nieodpowiedni, ja nie potrafiłam rekrutować, to wszystko nie było tak, jak powinno być. I ja z tych ankiet widzę, że macie dokładnie takie same problemy jak ja. Więc ja, ponieważ przeszłam tą drogę, to bardzo dobrze Was rozumiem, jak to jest trudne. Ale też wiem, że można coś z tym zrobić, że można uszczelnić ten system rekrutacji i że warto zainwestować w to swój czas, nauczyć się, spędzić trochę czasu, popróbować i uszczelnić ten proces rekrutacji, o którym ja cały czas mówię, tak? Moja historia pokazuje mi, że Gdybym ja nie słuchała się też ludzi, którzy z zewnątrz patrzą i mówią, słuchaj, to już jest taki moment, że już sama nie, albo tylko z tym teamem to nie, to ja bym tego biznesu nie zrobiła. I pytanie, czy w Waszym przypadku też tak nie jest. Czy to nie jest tak, że jest trudno przy pewnym zasobach, które Wy macie, czyli Wy macie określoną ilość godzin, którą pracujecie, określone kompetencje. Czy to nie jest ten moment, żeby wyrekrutować pracownika i musicie sobie powiedzieć, to są moje priorytety. Ja tak kiedyś sobie powiedziałam, ja muszę wyrekrutować dyrektora zarządzającego, żeby sprzedać biznes. Ja muszę wyrekrutować ileś kosmetyczek, ja muszę wyrekrutować zespół marketingu, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Teraz chciałam się zmierzyć troszeczkę z Waszym zastrzeżeniem, że nie ma dobrych ludzi. Wiecie, że ja kiedyś też tak mówiłam, że nie ma dobrych ludzi. I powtarzałam. I teraz jak spotykam przedsiębiorców, którzy mówią, że nie ma dobrych ludzi, to mi się tak chce śmiać. Bo ja mówię, Boże, ja siebie widzę sprzed kilku lat, tak? Że nie ma dobrych ludzi. Ci ludzie są, tylko my musimy umieć do nich docierać, tak? I słuchajcie, ja myślę, że nasze postrzeganie, nasza taka teoria, nasze takie przekonanie może, że nie ma dobrych ludzi, wynika z naszego doświadczenia, czyli z tych naszych nieudanych rekrutacji, z tego, że się zawiedliśmy nieraz na ludziach, z tego, że próbujemy, uwaga, nieudolnie rekrutować, bo umówmy się, jak zostaniecie ze mną na dłużej na całe wyzwanie i jeszcze zapiszecie się zwłaszcza na webinar, to zobaczycie, że nieudolnie rekrutujemy. No nieudolnie. I tak naprawdę, żeby się zmierzyć samym ze sobą, ja dzisiaj mam takie założenie, że chciałabym zmienić u Was świadomość tego tak naprawdę, że to nasze myślenie trochę jest mylne na temat rekrutacji. Ona nie jest prosta, bo ja też, <laughs> no, chciałam powiedzieć, nie jestem blondynką, ale jestem blondynką. <laughs> Ona nie jest prosta, ona nie jest taka łatwa, ale ja Wam pokażę, jak łatwo się rekrutuje, bo przez to przeszłam. Natomiast naprawdę warto sięgnąć po to, bo po drugiej stronie jest naprawdę super, czeka na Was dużo wolnego czasu do spędzenia i możecie sobie też ten czas, słuchajcie, na swoje pasje przeznaczyć. Ja tego doświadczyłam, więc ja wiem, jak to jest. Jak ja już rekrutowałam tych ludzi, ja już nie miałam wszystkiego na głowie, to myślałam sobie, kurczę, ten biznes jest jednak fajny. Tak? Ćwiczenie polega na tym i chciałabym, naprawdę chciałabym, jeżeli myślicie poważnie o tym, żeby tą rekrutację rozwinąć, żebyście wzięli dzisiaj to ćwiczenie, ale dzisiaj, tak? Bo jak powiecie sobie, że jutro, pojutrze, to będzie nigdy. I wypełnili i odpowiedzieli sobie na te pytania. Bo teraz tak, jakie są najlepsze ćwiczenia? Jeżeli ktoś Wam dobrze zadaje pytania. A tu macie pytania, które jeżeli dobrze na nie odpowiecie, ale dobrze to znaczy szczerze ze sobą, tak? Bo to nie jest dla mnie, tylko to jest dla Was, to może zrozumiecie, gdzie tkwi błąd. To może zrozumiecie, że rzeczywiście może powinnaś się skupić na rekrutacji i część pracy swojej, którą teraz robisz, delegować, ale też skupić się na rekrutacji, to znaczy powiedzieć sobie, ok, codziennie robię coś, co mnie przybliży do wyrekrutowania pracownika, tak? Czy zrobię lepsze ogłoszenie, obdzwonię, zapytam, zrobię sobie listę pytań, zrobię sobie, nie wiem, profil pracownika. To są wszystkie rzeczy, które będę Wam mówić na webinarze, także koniecznie to macie linka Zapiszcie się na ten webinar, bo będzie zamknięty 21, 22 o godzinie 21. Będę robiła dla Was webinar. Podzielę się właśnie tym, co wiem i co działało. Powiem Wam, co nie działa i czego nie robić, a tak naprawdę co działa. I teraz tak, wracając do tego ćwiczenia, tak? Ćwiczenie warto zrobić naprawdę. Tutaj są takie pytania, które mają Wam uzmysłowić, jak duże doświadczenia macie w rekrutacji, czyli ile razy rekrutowałeś ludzi? 5, 10, 15, 20, tak? Czy dokładnie wiesz, jakiego pracownika szukasz? Tak? Opisz go. Czy wiesz, gdzie pracownik, którego chcesz zatrudnić, poszukuje pracy? Zobaczcie, to są takie podstawowe rzeczy, a my się często nad tym nie zastanawiamy, tak? Czy rekrutowałeś i zmieniałeś coś w sposobie rekrutacji? Co to było? Czy cały czas jedziemy sztampą? Zobaczcie, a spodziewamy się innych efektów, czyli robimy cały czas to samo, a spodziewamy się innych efektów. Trochę, nie uważacie, że to jest taka trochę utopia? Że w ten sposób nie nauczymy się czegoś nowego, w ten sposób nie odkryjemy czegoś nowego, nie będziemy mieli lepszych, innych efektów, jeżeli robimy cały czas to samo. Cały czas wysyłamy te same ogłoszenia o tej samej treści, nudnej. Cały czas poszukujemy w tej samej przestrzeni, piszemy w tych ogłoszeniach rzeczy, które nie są sexy dla pracownika. No to kochani, kto ma do Was rekrutować się? Kto ma do Was się przyjąć? Ja bym nie chciała na nudne ogłoszenia odpowiadać i w nudnych firmach pracować. Każdy z Was znajdzie coś, co u niego nie działa, albo każdy z Was powie, okej, to o mnie mówiła może, albo okej, albo ja to dobrze zrobię, albo ja to powinienem poprawić, albo powinnam poprawić. Także kochani, spotykamy się jutro i przygotujcie sobie listę pytań, to będziemy tutaj, słuchajcie, sobie troszeczkę porozmawiamy, tak? Dziękuję Wam bardzo, widzimy się jutro o 20. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, cześć.